W dniu dzisiejszym krętymi ścieżkami dotarliśmy do młyna oliwnego w małej wiosce Damala na wyspie Naksos. Spacer malowniczymi uliczkami kamiennej wioski Damala doprowadził nas do małego placu, który skrywa doskonałą przestrzeń wystawienniczą, odrestaurowaną tradycyjną prasę do oliwek. Do 2000 roku czas odcisnął swoje piętno na młynie. Stowarzyszenie Damaliotów z Naksos postanowiło jednak ponownie ożywić opuszczoną okolicę. Młyn oliwny został odrestaurowany z miłością, pasją i szacunkiem dla swej historii. Na terenie młyna, czy też muzeum, możemy obejrzeć duży cylinder, narzędzia i naczynia używane przez mieszkańców wioski do produkcji oliwy, a także podziwiać wyjątkową architekturę kamiennego budynku.
Παραδοσιακό λιοτρίβι Δαμαλά.
Na ścianach widnieją teksty opisujące cały proces produkcji oliwy, od zbioru oliwek aż po końcowy etap, kiedy świeża oliwa jest gotowa do podania na stół.
W takim współczesnym zakładzie produkującym oliwę. Żebyśmy mieli pełen obraz. Otóż, proszę Państwa, generalnie zbiory oliwek rozpoczynają się już tak końcem listopada, generalnie zimą. Żadne lato, tylko zimą. Oliwki zbiera się najczęściej ręcznie. Najbardziej popularną teraz metodą jest rozkładanie takich dużych plandek pod drzewami i drągiem wysokim te oliwki strząsają. Czasami grzebieniami zbierają, czasami ręcznie tak zrywają, co jest oczywiście bardzo czasochłonne. No i jak postrącają te oliwki, to wiadomo, spadają nam one z gałązkami, z listkami, to się pakuje, obecnie przywozi do zakładu produkcyjnego. W przeszłości trzeba było powybierać gałązki, listki i oliwki umyć. Obecnie dzwonimy, mówimy, ja tutaj taki i taki, przyjadę, przywiozę tyle i tyle oliwek. A oni to sobie muszą doskonale tam pozapisywać kto kiedy, bo ważne jest, żeby proces tłoczenia oliwy rozpoczął się nie później niż 24 godziny od zbioru. Więc oni muszą, wiadomo, jak jest jeden zakład produkcyjny, czasami dwie linie są, prawda, gdzieś tam na okolice i wszyscy zaczną, Kosta zbiera, Jorgos zbiera, Janis zbiera. No i każdy chce przywieźć swoją, powiedzmy, tonę oliwek.
To na pewno nie mogą zrobić tak, że powiedzą, ok, Kostas przywiózł tonę i Janis, czyli mamy 2 tony, czyli wyprodukujemy oliwę i damy im po połowie. Nie. Każdy będzie mieć oliwę ze swoich drzewek, bo drzewka, no gatunków jest wiele. Są drzewka z tych bioupraw i to jest oliwa też potem droższa. Są drzewka 300-letnie, a są drzewka 100-letnie. To są różne gatunki, więc absolutnie nie można tego mieszać.
Miażdży się tym.
I miażdżymy oczywiście. Ja tutaj jestem zatrudniona na stałe co tydzień. <laughs> I proszę Państwa, taką pastę oliwną. Światło z okna. Taki worek, prawda? Zobaczcie. On jest bardzo brudny. Tych worków jest tu wiele, bo tu pakowano tą pastę oliwną i potem do prasy.
Do prasy.
Oczywiście to już nie działa, albo ja nie umiem obsługiwać, <laughs> ale miażdżono i wyciskano tak naprawdę te soki oliwne z tej pasty.
Pierwszego.
Zatem to wszystko nam spływało tu. Jak troszkę odczekamy, to oliwa się oddzieli od wody. I tu proszę zobaczyć, jest taki otwór, więc oni już tą oliwę później przepychali do tego pojemnika i na końcu trzymali w takich, prawda, różnych dzbanach na zimę i wszystko. Obecnie, tak jak mówię, jak już oddzielą tą wodę, ta oliwa od wody się oddzieli, to potem oliwa badana jest pod kątem no, różnych tak naprawdę wskaźników.
Wstęp do tradycyjnej olejarni Damala jest bezpłatny, a teren jest otwarty dla zwiedzających przez cały rok. Przy wejściu do młyna oliwnego znajdują się książki i jego historia, które odwiedzający może zabrać ze sobą wychodząc, pod warunkiem, że wrzuci do pudełka wartość pieniężną. Krętymi ścieżkami dotarliśmy już do końca tego odcinka. A ja dziękuję za uwagę i zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Jak również zapraszam na kolejny film.